Wykres emocji człowieka przedstawia ludzkie wnętrze. To jest wykres emocji, który jest pokolorowany różnymi barwami. Zawiera oś pionową miłość własna oraz oś poziomą estetyka. W szczególności wykres emocji przedstawia to, jak się czujesz w swoim własnym wnętrzu, ale na bardzo głębokim poziomie. Nie mówimy tutaj o poziomie, na którym można na przykład odczuwać zadowolenie, że udało się osiągnąć jakiś cel, na przykład przez oszustwo, ale o poziomie znacznie głębszym, gdy we wnętrzu pojawia się zrozumienie, że takie postępowanie nie jest w porządku, że narusza prawo duchowe, w tym przypadku prawdę. W tej głębi, o której tutaj mówimy, funkcjonuje Twoja świadomość. Twoja świadomość zna prawdę, rozumie, czym jest dobro, chce podążać za miłością. Na wykresie emocji człowieka przedstawiamy obszary, które są obszarami emocjonalnymi. Wyróżniamy tutaj zakres rozwoju emocjonalnego kolorem żółtym, obszar pychy kolor różowy, obszar utraty sił kolor fioletowy, obszar demoniczny czerwony oraz obszar czeluści zła szary. Ponadto wykres emocji zawiera również świadomość, która nie rozpoznaje samej siebie. Jest to mroczna i ciemna świadomość. Oznacza ona stan energetyczny piekła. Są to obszary czarne na wykresie emocji. Na podanym rysunku emocji człowieka jest tylko jedna droga S, A, O, która jest tą drogą właściwą, a jej wyznacznikiem jest właściwe pojmowanie miłości w dobrych czynach. Jest to droga świętości. Jak widzimy na rysunku, jedynie droga świętości prowadzi do stanu nieba, który jest widoczny w punkcie 0, czyli do wiecznej szczęśliwości i nieograniczonych możliwości rozwoju duchowego.
Linie zaznaczone w obszarach emocjonalnych wykresu emocji przedstawiają drogi emocjonalne człowieka. Już od momentu poczęcia dziecka świadomość rozpoznaje samą siebie. Droga rozwoju emocjonalnego dziecka rozpoczyna się w punkcie 0 wykresu emocji i rozwój ten jest harmonijny, jeżeli przebiega po linii OA. Każde odstępstwo od tej linii, jak na przykład zaznaczone na rysunku strzałkami, świadczy o rozwoju nieharmonijnym. Gdy dziecko dojdzie do punktu A, osiąga dojrzałość. W punkcie dojrzałości punkt A. I teraz są możliwe takie różne drogi. Jeżeli osoba dorosła kieruje się w życiu dobrym, lecz bierze pod uwagę najbardziej siebie, to podąża zaznaczoną drogą w górę obszaru pychy. Zaznaczone strzałki. Sposobem na życie takiej osoby jest podporządkowanie sobie innych ludzi bez uwzględnienia, co jest dla nich dobre. Jest to więc wyznawanie wartości pojmowanych na sposób własnych korzyści i stawianie takich wymagań innym, by mieć nad wszystkim kontrolę. Jest tu naruszona miłość bliźniego, bowiem nie jest ona brana pod uwagę, a naczelnym punktem zainteresowania jest osiąganie celów tylko wyłącznie dla siebie. Ale z punktu dojrzałości A jest również inna możliwość podążania drogą zaniżonej samooceny, pokazane strzałkami. Gdy dziecko, osiągając dojrzałość w punkcie A jako osoba dorosła, nie wierzy we własne siły i kolejne wydarzenia w życiu utwierdzają w tym, wtedy może następować pogrążenie w obszarze utraty sił, może się pogłębiać podążanie w tym obszarze. Jak to widać na rysunku, miłość własna człowieka maleje, coraz bardziej zatraca siebie, nie kocha siebie, ale i też nie potrafi kochać innych. Powoduje to wewnętrzne rozdarcie w dalszym spadaniu w dół. Jeżeli nastąpi dalsze spadanie w dół, może to spowodować stany depresyjne lub poważne uzależnienia lub też inne problemy psychiczne. Na wykresie emocji są też inne obszary bardzo głębokiego zagubienia, gdy człowiek dokonuje więcej zła niż czyni dobra. Są to obszary przedstawione poza barierą zła. Tu jest bariera zła.
Poza barierą zła jest to obszar demoniczny, kolor czerwony, lub też obszar czeluści zła, szary. W obszary poza barierą zła wkraczają między innymi sataniści, mordercy, narkomani, samobójcy, sadyści. Z każdego obszaru emocjonalnego zawsze jest możliwy natychmiastowy powrót na drogę świętości. S, A, O. Ale w człowieku musi być wola nawrócenia z drogi niewłaściwej. Wola człowieka musi być szczera i stała, bo tylko w takiej woli działa łaska Boża, która przemienia w jednej chwili. Wolność człowieka polega na współpracy i współdziałaniu z Bożą łaską, co najpełniej wyraża się na drodze świętości. Na tej drodze jest też możliwy balans. Lekkie pójście w górę, lekkie spadanie w dół i znów pójście w górę. Balans jest bardzo pożądaną drogą emocjonalnego rozwoju, bowiem wciąż nawraca człowieka na drogę świętości. Człowiek realizuje siebie, swoje własne potencjały duchowe jedynie na drodze świętości. Realizowanie siebie poprzez darowanie siebie innym to bezinteresowny dar i kroczenie drogą świętości coraz dalej w kierunku linii SA. Aż do doświadczenia głębokiej świętości stanu ludzkiej duszy przenikniętej światłem ducha, tak zwanej sfery świętości, co jest widoczne w załamaniu drogi świętości na linii A, O. Aż w końcu osiągnięcie wiecznej szczęśliwości w punkcie 0. Wszystkie poznane obszary emocjonalne człowieka to nauka w szkole zwanej życiem. Nauczanie w szkole ziemskiej jest niejednokrotnie bolesne i bardzo trudne. Zrozumienie tego to czas na dorośnięcie i nauczenie się, jak można współpracować z łaską. Wszelkie obszary zagubienia wynikają z niewiedzy i braku rozeznania, gdyż świadomość człowieka, który zbłądził, jest przytłumiona filtrem niewłaściwie pojmowanej miłości i przyjęcia zła do udziału w swoim życiu. Człowiek ziemski jest już w czasie zmian. Gdy się przebudzi i dokona właściwego wyboru podążania drogą łaski. Zmiany już się dokonują. I jeżeli zatracasz się w obszarach zagubienia, poproś Boga o pomoc, o światło i zrozumienie.
Pamiętaj, że nie jesteś sam. Czas zmian pociąga za sobą każdego, a decyzja podjęta w twoim sercu stanie się obrazem świata, którego doświadczysz. Im więcej dusz ludzkich to zrozumie, tym więcej ich dozna przemiany duchowej, owocującej nową postacią świata, który nazywamy nową ziemią.